Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie rakietki Aplauz od Piromaxa.
W opakowaniu znajduje się dwanaście sztuk. Wyglądają nawet spoko, no ale w sumie rozmiarowo takie zwykłe małe rakietki, nie?
Małe takie diabolo, nie? Przypominają rozmiarami.
No.
Jeżeli chodzi o ich koszt, no to musimy zapłacić za takie opakowanie około dwóch dyszek. Czy warto, no to się okaże w tym odcinku. Nie wiem, może te rakietki będą takie same jak diabolo. Nie mam pojęcia.
Zobaczymy, no. Można też się pomylić, bo dużo rakiet yy, z taką wielkością nie ma po prostu efektów żadnych, nie? Wiecie, yy, wiecie, nie ma wystrzału, nie?
Nie ma wybuchu, dokładnie.
Nie ma wybuchu.
Klasa druga. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda na tyle.
dwanaście sztuk, zestaw rakiet F dwa. Nie ma za dużo informacji.
Czekaj, czekaj, pokaż gramaturę. dziesięć razy dwanaście, czyli rakieta ma dziesięć gram neku.
No tak, kurczę.
Jedna.
No nie za dużo, nie?
No zobaczymy, zbędnie nie będziemy tutaj wam przedłużać tego przedstawienia.
I lecimy do odpalania.
Zaczynamy test. I odpalamy sobie po jednej rakietce z każdego efektu. Jest ich yy, sześć, jest sześć efektów. I zobaczymy, jak to wszystko tutaj wyjdzie. Dobra, lecimy. Takie migotanie długo się utrzymywało na niebie, zauważyłem. Muszę sobie tutaj gdzieś jakąś pozycję opracować, bo jestem na klęczkę za takim wałem, żeby nie wiało w kamerę. Tu mieliśmy crackling. Jeżeli chodzi o głośność tych rakiet, nie jest ona jakoś mega. O, ten efekcik też był fajny, bo było trochę cracklingu. Było też migotanie, także fajnie, fajnie. Leci kolejna. I tu znowu crackling. Powiem wam, że jak na takie małe rakietki, to lecą nawet wysoko. I leci piąta. O kurde, ta to była głośna. Ta to była już najgłośniejsza ze wszystkich. I największy efekt miała. No to tak samo, ta podobnie. Tylko te efekty strasznie szybko, kurczę, yy, znikają. Przez co po prostu to lipa widać na kamerze. I to już była bonusowa siódma rakietka. I odpalamy ostatnią ósmą.
No, głośny crackling, ale sam huk był dość cichy. No i czas teraz na podsumowanie tych rakietek.
No i jak dla mnie dosyć fajne rakietki, nie były jakieś imponujące, ale jak za tą cenę to myślę, że się dosyć je opłaca kupić i dam im takie siedem z plusem, bo naprawdę były przyzwoite.
Ja powiem tak, yy, rakietki jak za tą cenę oczywiście fajne, ale porównując te rakietki do Diabolo, uważam, że zaprezentowały się troszeczkę gorzej i wystawię tutaj ocenkę taką może sześć z plusikiem. Bo też jest plus, bo nie macie tego kijowego efektu jak w Diabolo, nie?
No także...
Tych y, tysiąc pszczółek, nie?
No tak.
I też macie dwie rakiety dodatkowe z hukiem.
No.
A te tysiąc pszczółek to jest po prostu moim zdaniem bez sens. No ale też efekty, efekty w Diabolo moim zdaniem były troszeczkę większe.
No tak, no jest to takie, wiesz, nie? Napiszcie, jak wy y, uważacie w komentarzu. Jeżeli się odcinek spodobał, klasycznie łapa w górę. Możecie też zasubować nasz kanał, bo to nam pomaga, nie?
No i wpaść do grupy na Facebooku, do której link macie w opisie.
Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i siemanko.
Strzała!